Nowy punkt na mapie Kędzierzyna-Koźla. Skwer przy zbiegu ulic Kadetów, Leopolda Staffa i Zygmunta Krasińskiego od teraz nosi imię profesora Władysława Bartoszewskiego. Więźnia Auschwitz, powstańca warszawskiego, a w wolnej Polsce dwukrotnego ministra spraw zagranicznych. Zdecydowali o tym sami mieszkańcy. Inicjatorką uchwały jest Wanda Zwolińska. Pod projektem podpisało się ponad siedmiuset mieszkańców Kędzierzyna-Koźla. Uroczystego odsłonięcia tabliczki z nazwą skweru Wanda Zwolińska dokonała wspólnie z przybranym synem Władysława Bartoszewskiego, Piotrem Bachurzewskim.
Bardzo dziękuję za zaproszenie, a przede wszystkim za to, że ten skwer został skwerem imienia mojego ojczyma, profesora Władysława Bartoszewskiego. Przeglądaliśmy wczoraj razem z jego asystentem, doktorem Marcinem Barczem, miejsca, które upamiętniły w jakiś sposób Władysława Bartoszewskiego i okazało się, że to małe województwo opolskie ma takich więc miejsc najwięcej, dlatego że jest skwer Bartoszewskiego w Opolu, jest Park Bartoszewskiego w Namysłowie, jest Rondo Bartoszewskiego w Krapkowicach, no i teraz jest skwer tutaj w Kędzierzynie-Koźlu. Oprócz tego jeszcze za życia e, mój ojczym został dok- doktorem honoris causa Uniwersytetu Opolskiego, jak również honorowym obywatelem miasta Opola. Dlaczego takie małe miasto tak jakoś lgnęło do tej osoby? Co w niej było takiego, że, że Opolszczyzna widziała go u siebie chętnie, tak za życie, jak i po śmierci? Dzisiaj na to pytanie odpowiedział mi pan Ireneusz Wiśniewski, mianowicie po prostu Opolszczyzna to jest takie miejsce, gdzie ludzie chcą być wolni, sami decydować o tym, co robią i jaka będzie ich przyszłość, i jaka jest ich teraźniejszość, a taki właśnie był profesor Bartoszewski. No chyba rzeczywiście tak jest, bo przecież nie zapominajmy o tym, że to, że Opolszczyzna jest województwem, to nie zostało dane, to zostało przez was wywalczone. Wyście zmusili administrację do tego, żeby województwo opolskie było województwem. No a za chwilę mamy następne wybory. Dziękuję bardzo, mam nadzieję, że wszyscy tam pójdziemy.
Profesor Władysław Bartoszewski był wyjątkowym człowiekiem. Przez lata swojej działalności angażował się bez reszty na rzecz przywrócenia normalności we wszystkich dziedzinach życia wewnątrz Polski, jak, jak i trudnych relacjach polsko-niemieckich. Swoją postawą i zaangażowaniem dawał przykład, jak można żyć bez zakłamania, odważnie stawiając czoła rzeczywistości wojennej, więziennej, P R L-owskiej oraz tej współczesnej, w której żyjemy. Z humorem i niestrudzenie Uczył nas wszystkich, że należy odważnie głosić prawdę, że warto być przyzwoitym, by nie wstydzić się swoich słów i czynów.
Życie Władysława Bartoszewskiego i życie całego jego pokolenia to poprzedni, przede wszystkim poprzedni okrutny dwudziesty wiek, czyli z wszystkimi jego tragediami, dramatami, ale też i też radością z odzyskanego państwa. Wszyscy znamy te aspekty działalności patrona skweru, Armia Krajowa, Rada Pomocy Żydom, Auschwitz, o tym wszyscy wiemy, ale może mniej znane są te jego aspekty działalności w czasie pokoju, kiedy ten patriotyzm, umiłowanie służby ojczyźnie realizował w warunkach pokoju, czasem takiego pokoju, który nie oznaczał wolności, jak po wojnie, kiedy zaangażował się w działalność P S L u, w Gazetę Ludową, która też skończyła się dla niego wieloma latami więzienia, jak później w opozycji demokratycznej, kiedy internowany w stanie wojennym i rozpracowywany przez organa bezpieczeństwa. Aż wreszcie w wolnej Polsce, kiedy w Austrii, będąc ambasadorem, budował tam rangę naszego kraju i jego ówczesny współpracownik, a później następca Stefan Meller, również wybitna postać, powiedział o nim, że był najbardziej pracowitym ambasadorem w służbie Rzeczpospolitej. Wydaje mi się, że w tych naszych czasach, które mamy obecnie, właśnie ten aspekt też wymaga podkreślenia. Codzienna, rzetelna praca na rzecz ojczyzny. I na koniec jeszcze taką może osobistą refleksją się podzielę, kiedy jako młody chłopak, dziecko, oczywiście bawiłem się tutaj na tym skwerze i obok na placu zabaw, a chodziłem do sąsiedniego przedszkola. Wtedy zawsze bardzo mnie interesowały właśnie tabliczki z nazwami ulic, kim była ta postać, dlaczego jest patronem ulicy. Ja nie wiem, czy współczesne pokolenie przedszkolaków ma takie zainteresowania, chociaż naturalna ciekawość świata w tym wieku daje taką nadzieję, ale jeśli chociaż jeden tutaj z tych dzieciaków chodzących codziennie z rodzicami do przedszkola zwróci uwagę na to, że pojawiła się jakaś tabliczka, a potem może się zainteresuje tą biografią, to warto było to imię nadać.
Jeszcze ktoś? Proszę bardzo, proszę Państwa.
Piotrze, Piotrze, potrzymasz?
Proszę bardzo.
Pracowicie.